Cześć, z tej strony irontom trzynaście. Zapraszam do oglądania nowego odcinka Zagrajmy w Diablo trzy. E, jesteśmy na poziomie trudności Inferno e, i dzisiaj sobie porozmawiamy z Belialem.
Co zrobimy, kiedy uwięzimy duszę Beliala i Azmodana w kamieniu?
Hmm, hmm, hmm.
Wtedy rozbiję kamień i władcy piekieł przestaną istnieć.
Co zrobimy? Naturalnie.
Musimy dotrzeć do cesarza.
Lea.
Powiedział, że zaprowadzi nas do Beliala.
Pewnie.
Jesteś pewna, że możemy zaufać temu dziecku?
Nie mamy wyboru, ale wiedzcie jedno, jeśli przyprzemy go do muru, Belial w akcie desperacji rozpęta w Kaldeum piekło.
Nie mamy. Rozpierduchę.
Czyli zanim się z nim zmierzymy, musimy uratować mieszkańców. Żelazne wilki nam pomogą.
Spoko.
Chodźmy do nich.
Dajemy. Mieszkańcy. Ze dwa mopki i jesteśmy u Beliala.
Belial rozpoczął atak na miasto. Szybko, Ashera jest już w kanałach.
Uuu, co to będzie? Idziemy zagadać z Asherą.
Szybciej, będziemy was chronić.
Ale lagi.
Belial zaczął zabijać.
Widziałam ludzi chowających się pod wozami.
Spoko.
Sprowadź ich do kanałów.
Nie możemy narażać życia dla bohaterskich wygłupów.
Zbieramy ludzi.
Musimy szybko odwiedzić cesarza.
Nie możemy pozwolić tym ludziom zginąć. Chronić ich.
Pewnie, że nie możemy. Postaramy się, ale ciężko jest ogólnie pozbierać tych ludzi. Bo ogólnie szybko ich rozwala.
Nie ma się gdzie ukryć.
Nie ma się gdzie ukryć. No wiem, że nie ma się gdzie ukryć.
Czyj gniew na nas spadł?
No dajemy ludki, dajemy, dajemy. Szybko, szybko.
Potrzeba więcej czasu.
Ciężko ich jest doprowadzić. Ktoś w ogóle został?
Uważaj! Trzymaj ludzi z dala od tych kul ognia.
Elegancko. No dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Napierdzielamy. Jeszcze mamy dwóch jakichś ziomali. Ziomuś, chodź tu. Śmigamy.
Wciąż czekam.
No. Trzeba poczekać, bo kule lecą. Znowu leci kula.
Ludzie są także na zachód stąd, za tym przejściem.
Pewnie. Już idziemy po resztę ludzi. Open up. Dobra. Dawaj, ziomuś.
Mhm.
Nie jestem jeszcze gotów.
Napierdzielamy.
Czyj gniew na nas spadł?
Chodźcie, ludki, chodźcie, chodźcie.
Wciąż czekam.
No. Kurde, spróbuję ich doprowadzić, bo ich jest dość sporo. Dam radę.
Przyprowadź tu resztę ludzi, zanim będzie za późno.
Dam radę, elegancko. Elegancko. Jeszcze jeden ziomak. Tutaj ktoś został jeszcze. No nie, nie chcemy dostać czapkę.
Potrzeba więcej czasu.
No dobra, chodź gościu. Mamy złota trochę. No i śmigamy dalej. No idziesz? Dawaj, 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 ziomek.
Szybko, do kanału!
No i elegancko.
Szybko, do bram! Nie mamy czasu do stracenia!
Ruszajmy!
No i dobra. Śmigamy o trochę złota. Spoko, bardzo chętnie. I lecimy do bram.
Leo, teraz! Użyj swojej mocy, tak jak cię uczyłam! I zniszcz wrota!
Użyj, Leo.
Cofnijcie się!
Zniszcz.
Nie panuję nad tym. O nas się nie martw.
Dajesz, Leo. No i elegancko.
Nie dzisiaj, potworze.
Wciąż czekam.
Nie dzisiaj potworze.
Potrzeba więcej czasu.
No dawać potworki, przemieniać się. Pewnie, że umrze. Już nie raz umarł.
Nie jestem jeszcze gotów.
Damy radę. Wszyscy? Wszyscy. Śmigamy do góry, zaraz tu będą nowi.
Potrzeba więcej czasu.
I super.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ukorz się przed sługami Beliala.
Spadaj, gościu.
Iluzja tego czarodzieja blokuje nam drogę.
Wciąż czekam.
Słabiaki.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra, czarodzieja skończymy. Stój, czarodziej. Stój w miejscu, leszczu.
Potrzeba więcej czasu.
Czarodziej jest słaby. Teraz chyba będziemy mieli jakiś trójkąt niebieski.
Nie jestem jeszcze gotów.
Elegancko.
Potrzeba więcej czasu. Wciąż czekam.
Dobra. Coś tutaj mamy.
To była dobra walka.
Pewnie, że była dobra walka. Sprawdźmy. Dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Patrz, tam! Nie śniło mi się o takich stworach.
Niebiescy.
Wciąż czekam.
I napierdzielamy.
Potrzeba więcej czasu.
No, twardzi. Ach, nie aż tak.
Właśnie do tego się szkoliłam.
Nie aż tak twardzi. No dobra.
Jeszcze raz, córko!
Teraz sobie jeszcze raz, córko.
Jest taka słaba. Nie wiem, czy potrafię.
Potrafisz.
Musisz! Teraz!
Znajdź w sobie siłę, Leo.
Znajdź siłę, Leo!
Teraz wszystko jest w twoich rękach. Ja muszę tu zostać i opiekować się Leą.
Pewnie. Damy radę. Szybko sobie zrobimy wyskok. Zrzucimy sprzęty. Hmm. Słabo jak zwykle. Resztę do sprzedania naszego ulubionego kupca.
Większość moich towarów nie nosi nawet śladu krwi.
Dla jednego to śmieci, dla innego.
Naprawimy się. Ile mamy pićków? piętnaście. Dobra, na razie styka.
Wracamy pod bramy. Idziemy do wujka Beliala.
Dlaczego się śmiejesz?
Przypomniałam sobie coś, co prorok o tobie powiedział.
Co takiego?
O, nic takiego! <laughs>
Ha, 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 ha. Śmieszka. No dobra.
Chwała niech będzie Bogom! Przyby...
No i dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Napierdzielamy.
Potrzeba więcej czasu. Wciąż czekam.
Należysz do...
Nie dam się.
Pewnie, że się nie dasz.
Nie jestem jeszcze gotów.
Napierdzielamy.
Potrzeba więcej czasu. Wciąż czekam.
Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę piekieł!
No to odrzucaj. No dawaj, pokaż się. Prawdziwy władco piekieł.
Potrzeba więcej czasu.
Napierdzielamy.
Nie jestem jeszcze gotów.
I na gniewie napierdzielamy gościa.
Wciąż czekam.
I uciekamy przed kałużami. No. I znowu nawalamy.
Nie jestem jeszcze gotów.
I nawalamy, jak najwięcej nawalamy.
Potrzeba więcej czasu. Wróciłem do zdrowia. Wciąż czekam.
Nawalamy, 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 nawalamy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dajemy czadu.
I końcóweczka.
Wciąż czekam.
O kurde, jeszcze jedne te kałuże. Dobra.
Potrzeba więcej czasu.
I nawalamy, i końcóweczka. No i po wujku Belialu. Hmm. Jak zwykle wujek Belial wyrzucił jakieś śmieci. Coś czuję. No dobra.
Leo, pre...
Filmik wam daruję. Okej. Yeah. Z buta wrócimy? Możemy wrócić z buta. Niech nam poklaszczą. Brawo. Zbierzemy oklaski w wiosce. Yeah. Proszę bardzo. Jest git.
Nie jestem jeszcze gotów.
Wiem, że nie jestem gotów. Yeah. Spoko ludki. Hi, hi, hi. Belial is dead.
Powiadają, że cesarza opętał demon Belial.
Yeah. Co tu się pokazywało? No jesteśmy w obozie. Punkt kontrolny. Gadka szmatka z Tyraelem.
To dobry dzień.
Jasne, że dobry dzień.
Wyzwoliłeś tę krainę i pokonałeś jednego z władców piekła.
Pewnie.
Ciesz się tą chwilą, albowiem jutro wracamy na wojnę.
Pewnie, że się cieszę tą chwilą.
Nie ma czasu na odpoczynek. W tej chwili Azmodan knuje plany naszego zniszczenia.
Mhm.
Władca grzechu to niezrównany taktyk. Zaatakuje nas tam, gdzie jego zdaniem najmniej się tego spodziewamy.
Tam, gdzie porażka złamie naszą wolę przetrwania.
Jesteś pojętną uczennicą, Leo.
Pewnie.
Teraz musimy udać się do Wielkiej Biblioteki w Kaldeum i dokończyć dzieło twojego wuja.
Damy radę.
Ok. W tym momencie kończymy nowy odcinek Zagrajmy w Diablo trzy na poziomie trudności Inferno. E, pokazałem Wam, jak dzisiaj rozwalić Beliala. Nie było to takie mocno trudne. E, I to by było na tyle. Taki króciutki odcinek e, z bossem końcowym aktu drugiego. Jeżeli Wam się podobało, wiecie, co macie robić. E, możecie dać kciuk w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji. Piszcie do mnie, co Wam się podoba, co nie. To by było na tyle dzisiaj. Zapraszam do oglądania nowych odcinków. Pozdrawiam.